Witam serdecznie nad moim oczkiem. Dawno nie było filmiku, chociaż taki krótki, co się dzieje, jak wygląda. Tutaj zakupiłem taką wylewkę. Właśnie ją podłączyłem tak na szybko, oczywiście ją tam trochę inaczej tutaj schowam, ale efekt jest super. Ładnie, szerokim strumieniem to wypływa. Dodatkowo jest jeszcze tutaj taka listwa LEDowa do góry. To woda będzie podświetlona wieczorem na biało. Także to będzie ciekawie wyglądać. Takie to coś. Także coś takiego zamontujemy dodatkowo na tą kaskadę. No, tak tu wszystko po staremu, już jesień widać gołym okiem. Liście już niektóre trzeba usuwać, bo zaczynają gnić. Przekwitły. Ładnie nam wszystko w tym roku mocno porosło. Praktycznie nie widać filtrów. Ciężko już nawet tam wejść. Tak to wygląda we wrześniu. Wreszcie trochę ładnej pogody, bo już było słabo. No, a teraz się znowu zrobiło pięknie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia.